Siemano, witajcie w kolejnym pozytywnym materiale. A dzisiaj zaczynamy drogę do MasterChefa. O co chodzi, dowiecie się w dalszej części. W dzisiejszym odcinku przygotujemy łososia z risotto i jajeczkiem. W pierwszej kolejności musimy zająć się grzybkami, później pokroimy cebulkę, a następnie zrobimy czosnek. Ok, następnym krokiem będzie włożenie masełka do garnka. A po co? Będziemy na nim smażyć grzybki, cebulkę i czosnek. I wrzucamy grzybki. Chwileczkę niech się podsmażą, a my idziemy pokroić czosnek. Chodźcie. Teraz wsypujemy sól. Mamy przygotowaną cebulkę i czosnek. Tak więc wrzucamy. Cebulkę tak samo. Następnym krokiem, który musimy wykonać, będzie dosypanie ryżu oraz dolanie wina. Wsypujemy teraz ryż. Dziś zrobię dwie porcje, tak więc więcej ryżu. I zalewamy wino około stu do stu pięćdziesięciu mililitrów. Albo więcej. <laughs> I musimy to zredukować. Niech to odparuje na spokojnie. Dobra, teraz musimy dolać wody, aby to wszystko fajnie mogło odparować. Uwaga, wlewamy wodę. I słuchajcie, moi kochani, bo wam nie powiedziałem na początku, ja w ogóle nie umiem gotować. I ta droga do MasterChefa to jest mój pierwszy odcinek i mam nadzieję, że kiedyś wystąpię w MasterChefie. A jak na razie to nie wiem, jak mi to wychodzi, ale piszcie w komentarzach, czy nadaje się do MasterChefa, czy lepiej, żebym sobie darował. Sól, pieprz albo pieprz i sól, obojętnie. Pamiętajcie, nie róbcie tego co ja, czyli nie sypcie na oko, ale, ale mo-, albo może sypcie na oko, bo może wtedy lepiej wyjdzie. Dobra, teraz musimy pomieszać. Pomieszać, pomieszać. A piszcie jeszcze w komentarzach, z kim chcielibyście mnie zobaczyć w kuchni. Może Michelle, może Magda Gessler? Zobaczymy, kto ze mną będzie następnym razem gotował. Teraz będziemy stawić, stawiać, stawiać. Jak zwał, tak zwał, po prostu ustawimy temperaturę w piekarniku na około dwieście stopni. I co najważniejsze, musimy włączyć piekarnik. To jest mega ważne. Dobra, teraz musimy pokroić łososia. Dobra, yy, nie wiem jak to mi wychodzi, ale jest ok. Dobra, yy, nóż mam tępy, wy sobie załatwcie jakiś ostry. Teraz, aha, musimy sprawdzić, czy tam się nam nic nie pali. Nie no, jest gitara. Dobra, wracając. Przetniemy sobie na pół, bo robimy dwie porcje. Uwaga, przecinamy na pół.
Kurde, gdzieś tu miały być ości, a nie ma ości. To najwyżej się wytnie, nie? Jak wiecie, każda ryba ma łuski. Albo nie każda, w sumie nie wiem, nigdy nie byłem dobry z geografii, czy tam z biologii. Słuchajcie, pod wodą trzeba sobie te łuski pościągać, żeby się wam dobrze jadło, z tego co podobno wiem. I słuchajcie, ściągamy, ściągamy. Patrzcie, jaka jest różnica, jak są łuski i nie ma łusek. Tak więc skrobać, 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 skrobać. Teraz musimy podsmażyć yy, łososia, yy, yy, łososia. Słuchajcie, nalewamy oliwę z oliwek lub olej, jak to lubi. I tak, zaczekamy, musimy zaczekać, aż się to nagrzeje. Ale pamiętajcie, nie sprawdzajcie paluchem. Ja na ostatnim live'ie zrobiłem tak, że sobie sprawdziłem paluchem i nie polecam, bo do teraz mam palucha przyparzonego. Tum, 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 tum. Dobra, a tak na poważnie kładziemy łososia. Uuu, la, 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 la. Kładziemy łososia. On musi się szybko smażyć, bardzo szybko, ale nie za szybko, tylko on był trochę mokry i dlatego tak szumi, ale tym się nie przejmujcie. W międzyczasie musicie pamiętać, pamiętajcie ciągle, żeby mieszać tą naszą ciapkę i obracacie łososia. Musi być obrócony na każdą stronę i chwileczkę, dopóki nie będzie taki fajny. Nie wiem, jak wam to powiedzieć, musi być fajny. I T P, i T D. <laughs> Jak wyłączymy patelnię, wrzucamy sobie troszkę masła, czosnku, zaczekamy chwileczkę i resztę ciach do piekarnika. Aha, dobra, już. E, musimy wziąć łososia. Delikatnie. Proszę, nie spadnij, proszę, proszę, nie spadnij. Proszę, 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 nie spadnij. Ała, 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 ała. Tego nie róbcie. A, łosoś. Łososia kładziemy na, na papier. I teraz zrobimy to samo z drugim łososiem. Drugiego łososia wkładamy. I możemy troszkę dać. Dajemy ten czosnek. I możemy polać troszkę masełkiem. I teraz odliczamy sobie sześć minut. Dobra, teraz będziemy przygotowywać jajeczko. Yy, nie pamiętam, jak się nazywa, ale jakoś chyba takie w koszulce. Dobra, wlewamy wodę. I trzeba dodać soli, oczywiście na oko. Dobra, i teraz najważniejsze, czekajcie. Tu mam ocet. Trzeba nalać octu. Trochę octu. I resztę zaczekamy, aż się woda ugotuje. Teraz przygotowujemy jajeczko.
Wbijamy sobie do takiej szklanki. I najważniejsze, żeby żółtko było całe, żeby żółtko było całe. Dobra, tu mamy jajko i patrzcie, jaki trik. Rozkręcacie, musicie zrobić wirek. Czekajcie, zrobimy wirek, a w międzyczasie sobie tutaj zwolnimy, zmniejszymy sobie ogień. Uwaga, robimy wirek. I patrzcie na to, chodź tutaj bliżej, chodź, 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 chodź i patrz. Patrz, co się dzieje. Daj wirek, wirek, robimy wirek. I włączamy szybciutko. Szybciutko włączamy większy ogień i robimy. Mam nadzieję, że to nam wyjdzie. Dobra, dobra, koniec żartów, bo wszystko mi się już pali. Trzeba wlać śmietany. Lejcie trochę śmietany do ciapki naszej i zamieszamy. I tutaj mamy na razie dość, to zostawiamy. Pilnujemy jajek i patrzymy na łososia. Dobra, czas wyciągać łososia. Starajcie się, żeby się nie rozwalił, bo mi się rozwala. Dobra, mamy to. Okej, mam nadzieję, że to mi wyszło. Troszkę za dużo śmietany dodałem, a nie może być nigdy idealnie za pierwszym razem. Nakładamy jak najładniej, tak jak w telewizji. Uwaga, uwaga, nakładamy. Zobaczymy, czy to mi wyjdzie. Dobra, i teraz kładziemy naszego łososia. Teraz czas na nasze jajeczko. Uwaga, kładziemy jajeczko tutaj. I przykryjemy go jakąś kołderką, żeby nie było zimno. Mam nadzieję, że mi się udało. Teraz wrzucę wam zdjęcie, jakiego łososia zrobił mój brat, a jaki mi wyszedł. Takie porównanie. Jak widzicie, tak wyszło moje pierwsze danie w drodze do MasterChefa. Jeżeli chcecie, abym kontynuował tę serię, zostawcie łapę w górę. No a na dziś to już tyle. Aha, no i jeszcze jedno, pamiętajcie, zostawcie suba z dzwoneczkiem.